Jaki jest twój ulubiony styl? Powiedz mi.
Mój ulubiony styl to jest air.
Na czym on polega?
Polega na wykonywaniu trików stojąc, tak jak teraz stoję. No i żonglując nogami. I siedząc to jest SD, sit down.
A siedząc? I ten trzeci?
Trzeci to jest upper, czyli głowa, barki.
No.
Triki różnią się poziomem trudności. Głównie zależy to od zawodnika. Dla każdego inny trik może być trudny. Mimo wszystko wyróżnia się kilka najtrudniejszych trików. We freestyle odbywane są również zawody. Są zawody organizowane przez Red Bull. Są to już zawody na skalę światową. Kwalifikacje do nich odbywają się w każdym państwie, praktycznie w każdym państwie Europy oraz w krajach innych kontynentów. W Polsce odbędą się one we wrześniu.
O, Tomek, ostro. Beka.
Super.